Nowenna do Matki Bożej Fatimskiej. Dzień dziewiąty. Cud słońca. Bez strachu, a wręcz z radością dzieci myślały o tym, że trzynastego października mogłyby zostać wzięte do nieba. Po okolicy rozniosła się pogłoska o rzekomo planowanym przez władze wybuchu bombowym. Dużo realniejszą groźbą wydawało się jednak zaatakowanie dzieci przez tłum. Dlatego w dniu ostatniego objawienia wędrówce do Cova da Iria towarzyszyły im rodzice. Ulewny deszcz nie zniechęcił ludzi do przybycia. Pod wpływem wewnętrznego natchnienia Łucja poprosiła o zamknięcie parasoli na czas odmawiania różańca. Czego pani sobie życzy ode mnie? Zapytała niedługo potem. Chcę ci powiedzieć, żeby zbudowano tu na moją cześć kaplicę. Jestem Matką Bożą Różańcową. Trzeba w dalszym ciągu codziennie odmawiać różaniec. Wojna się skończy i żołnierze powrócą wkrótce do domu. Łucja powiedziała: ja miałam panią prosić o wiele rzeczy, o uzdrowienie kilku chorych, o nawrócenie grzeszników. Jednych tak, innych nie. Muszą się poprawić, niech proszą o przebaczenie grzechów. Niech ludzie już dłużej nie obrażają Boga grzechami. Już i tak został bardzo obrażony. Matka Boża rozchyliła szeroko ręce. Gdy się unosiła, blask, którym promieniowała, odbijał się od słońca. Właśnie wtedy Łucja zawołała do siedemdziesięciu tysięcy ludzi obecnych w tamtym miejscu. Patrzcie na słońce.
Modlitwa.
Imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Akt wynagrodzenia Niepokalanemu Sercu Maryi. Niepokalane Serce Maryi, arcydzieło Wszechmocy Bożej, chwalebny przybytku Trójcy Przenajświętszej, wielkim szczęściem jest, że możemy Cię uczcić i wielbić. Tak bardzo nas ukochałaś, a po Bogu zawdzięczamy Ci wszystko. Jezus dany jest nam przez Ciebie.
Dla nas i dla naszego zbawienia połączyłaś swoje cierpienia z Jego cierpieniami, bo jak może wielka była Twoja boleść, a jednak są nieszczęsne dusze owładnięte przez szatana, które zamiast miłować Cię bez granic, ośmielają się obrzucać Twoje imię i najszczytniejsze Twoje przywileje ohydnymi bluźnierstwami. My sami, niestety, częstokroć przez nasze upadki znajdowaliśmy się w ich szeregach. Przebacz nam, o Królowo i Matko Miłosierdzia, wszystkie nasze niewierności względem Ciebie. Przyrzekamy mocniej niż dotąd, przy pomocy łaski Bożej, iż będziemy Cię czcić, kochać i naśladować. W duchu wynagrodzenia odnawiamy nasze całkowite oddanie się Tobie, ofiarując Ci wszystko, co mamy i czym jesteśmy, a oddaniu temu okażemy się wiernymi, żyjąc w zależności od Ciebie i działając dla Twojej chwały i królestwa Twego Syna. Za bluźnierstwa zwrócone przeciwko Tobie słowem lub pismem wynagradzamy Twemu sercu, Maryjo. Za zniewagi i niewdzięczności, jakimi raniliśmy Twe macierzyńskie serce, wynagradzamy Twemu sercu, Maryjo. Za nieznajomość i zawinioną obojętność względem Ciebie, w jakiej żyje tak wielu chrześcijan, wynagradzamy Twemu sercu, Maryjo. Pragniemy godnie wynagrodzić Ci te wszystkie zniewagi, jednocząc się z chórami aniołów, świętych i wybranych dusz, które Cię wielbią w niebie i na ziemi. Racz przyjąć hołd naszej dziecięcej miłości, okaż się nam Matką i spraw, abyśmy byli godni należeć do grona Twych sług i Twych dzieci. Amen. Modlitwa Anioła z Fatimy. Boże, wierzę w Ciebie, ufam Tobie, kocham Cię. Proszę o przebaczenie dla tych, którzy w Ciebie nie wierzą, którzy Cię nie wielbią, którzy Tobie nie ufają i którzy Cię nie kochają. Boże, wierzę w Ciebie, ufam Tobie, kocham Cię. Proszę o przebaczenie dla tych, którzy w Ciebie nie wierzą, którzy Cię nie wielbią, którzy Tobie nie ufają i którzy Cię nie kochają.
Boże, wierzę w Ciebie, ufam Tobie, kocham Cię. Proszę o przebaczenie dla tych, którzy w Ciebie nie wierzą, którzy Cię nie wielbią, którzy Tobie nie ufają i którzy Cię nie kochają. Witaj, Królowo, Matko Miłosierdzia, życie słodyczy i nadziejo nasza, witaj. Do Ciebie wołamy, wygnańcy, synowie Ewy, do Ciebie wzdychamy, jęcząc i płacząc na tym łez padole. Przeto, orędowniczko nasza, one miłosierne oczy Twoje na nas zwróć, a Jezusa, błogosławiony owoc żywota Twojego, po tym wygnaniu nam okaż. O łaskawa, o litościwa, o słodka Panno Maryjo. Litania Loretańska. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco, jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Święta Boża Rodzicielko, módl się za nami. Święta Panno nad Pannami, módl się za nami. Matko Chrystusowa, módl się za nami. Matko Kościoła, módl się za nami. Matko Łaski Bożej, módl się za nami. Matko Miłosierdzia, módl się za nami. Matko Nieskalana, módl się za nami. Matko Najczystsza, módl się za nami. Matko Dziewicza, módl się za nami. Matko Nienaruszona, módl się za nami. Matko Najmilsza, módl się za nami. Matko Przedziwna, módl się za nami. Matko Dobrej Rady, módl się za nami. Matko Stworzyciela, módl się za nami. Matko Zbawiciela, módl się za nami. Panno Roztropna, módl się za nami. Panno Czcigodna, módl się za nami. Panno Wsławiona, módl się za nami. Panno Można, módl się za nami. Panno Łaskawa, módl się za nami. Panno Wierna, módl się za nami. Zwierciadło sprawiedliwości, módl się za nami. Stolico mądrości, módl się za nami. Przyczyno naszej radości, módl się za nami. Przybytku Ducha Świętego, módl się za nami. Przybytku chwalebny, módl się za nami. Przybytku sławny pobożności, módl się za nami. Różo duchowna, módl się za nami. Wieżo Dawidowa, módl się za nami. Wieżo z kości słoniowej, módl się za nami. Domie złoty, módl się za nami. Arko Przymierza, módl się za nami. Bramo niebieska, módl się za nami. Gwiazdo zaranna, módl się za nami. Uzdrowienie chorych, módl się za nami. Ucieczko grzesznych, módl się za nami. Pocieszycielko strapionych, módl się za nami. Wspomożenie wiernych, módl się za nami. Królowo aniołów, módl się za nami. Królowo patriarchów, módl się za nami. Królowo proroków, módl się za nami. Królowo apostołów, módl się za nami. Królowo męczenników, módl się za nami. Królowo wyznawców, módl się za nami. Królowo dziewic, módl się za nami. Królowo wszystkich świętych, módl się za nami. Królowo bez mazy pierworodnej poczęta, módl się za nami. Królowo w niebo wzięta, módl się za nami. Królowo Różańca Świętego, módl się za nami. Królowo rodzin, módl się za nami. Królowo pokoju, módl się za nami. Królowo Polski, módl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami.
Módl się za nami, święta Boża Rodzicielko, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Módlmy się. Panie nasz Boże, daj nam sługom swoim cieszyć się trwałym zdrowiem duszy i ciała i za wstawiennictwem Najświętszej Maryi, zawsze Dziewicy, uwolnij nas od doczesnych utrapień i obdarz wieczną radością przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Pod Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać, Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Przygotowano na podstawie książki Pamiętajmy o Fatimie. Historia, tajemnice, nabożeństwo. Wydawnictwo Rosemaria.